Dzień dobry, dobry wieczór.
Cześć.
E, wracamy właśnie z etapowej triady i zgodnie z ostatnimi ustaleniami śpieszymy się na, nagrać Wam materiał z biegu na gorąco. No i co? I byliśmy na biegowej triadzie. A, nie ma Michała ze mną, bo jechaliśmy tylko z Radkiem. Znaczy Michał był, ale o samochodzie jesteśmy z, tylko z Radkiem. Michał jedzie swoim, więc niestety tym razem będzie bez Michała. No i co? I byliśmy na etapowej triadzie. Etapowa triada to jest pierwsza edycja biegu e, trzech, trzech pasm, tak.
Trzech pasm. Trzy pasma, czyli Gorce, Pieniny i Beskid Sądecki.
I, I to są trzy biegi tak naprawdę, odbywające się w ciągu dwóch dni. Pierwszy bieg to jest Gorce, jak dobrze pamiętam.
Zgadza się.
I to jest start o godzinie siódmej trzydzieści. Startowaliśmy z miejscowości. Radek tutaj będzie mnie uzupełniał, bo ja nie mam pojęcia, gdzie ja byłem.
Tak, Gorce, czyli Ochotnica. W Ochotnicy wbijaliśmy się na Gorce, a dokładniej pod Gorc. To jest jeden ze szczytów yy, Gorców. Pod, na skrzyżowaniu pod tym szczytem yy, kierowaliśmy się dalej już na Turbacz. No cóż, pierwsze chyba siedem kilometrów,
Żeby jeszcze uzupełnić tutaj wypowiedź Radka, całość ma sto trzy kilometry, a pierwszy bieg ma pięćdziesiąt trzy, z tego co dobrze pamiętam.
tak, pięćdziesiąt trzy, dwa, coś takiego.
pięćdziesiąt coś, dwa nawet, tak, pięćdziesiąt jeden z kawałkiem. Mi wyszło pięćdziesiąt dwa, bo się zgubiłem. Ja się gubię.
Tak. I pierwszy, pierwszy etap, jak już Bartek wspomniał, startowaliśmy o siódmej.
siódmej trzydzieści.
Startowaliśmy z Ochotnicy, podejście pod Gorc, siedem kilometrów wspinaczki na dzień dobry. A potem, jeżeli jak już byliśmy tam na górze, to bardzo miła traska wiodąca szlakiem na sam Turbacz, serce i taki sztandar Gorców. No i co? Z Turbacza wracaliśmy w dół przez Przełęcz Knurowską, do Przełęczy Knurowskiej. I z Przełęczy Knurowskiej znów wbijaliśmy się na górę, tym razem na drugą stronę Gorców, na Lubań. I z Lubania kierowaliśmy się do Krościenka, gdzie miały miejsce wszyst- mety wszystkich trzech etapów.
Tak, i to jest ogólnie edycja letnia, jest jeszcze edycja zimowa, która, no, która odbywa się w zimę. Ogólnie dość kameralna impreza, bym powiedział, bo w ramach naszego dystansu na tym, na tych stu trzech kilometrach startowało chyba niecałe czterdzieści osób, coś takiego.
No, coś takiego. Mało, mało, bardzo mało.
Także naprawdę niedużo. Ja tu poprawię trochę tą kamerkę, bo ona tak się tutaj, no jedziemy samochodem, więc się troszkę majta. Więc naprawdę niedużo. Dodatkowo jeszcze w, z nami ten pierwszy, pierwszy bieg biegły osoby solo, pięćdziesiąt kilometrów. Czyli tylko i wyłącznie jeden dystans, pięćdziesiąt kilometrów i sobie to po prostu biegły. Pogoda była zmienna, bym powiedział, bo zapowiadane było na całą sobotę opady deszczu. Na szczęście tak nie było, więc też tylko nas troszkę, troszkę ten deszcz zmoczył. Było w miarę ciepło, no dwudziesty...
piętnaście, około piętnastu stopni było, więc do biegania bardzo dobrze.
Tak, więc do biegania idealnie, bym powiedział. Błota jakoś specjalnie dużo nie było. Biegło się całkiem fajnie. Na trasie były trzy punkty żywieniowe. Pierwszy taki w zasadzie bardziej z wodą i, i z kolą. Na drugim już były pomarańcze, ptasie mleczko, czekolada, też kola, woda i coś jeszcze było, jakieś, jakieś krakersiki, jakieś słone przekąski.
No, jakieś takie słone przekąski.
I na trzecim też były jakby to samo co na drugim, czyli też kola, woda, przekąski, także, także bardzo fajnie. Trasa dość mocno biegowa, tam w sumie przewyższeń nie było jakoś specjalnie dużo. tysiąc sześćset?
Około dwóch tysięcy. Około dwóch tysięcy na...
Na pierwszym chyba nawet mniej było.
Tak, tak. Około, no może i mniej, no faktycznie.
Chyba mniej nawet, tak. Więc tysiąc siedemset czy sześćset, coś, coś takiego nawet chyba było.
No.
Także naprawdę bardzo fajnie. No i to był pierwszy etap. A ponieważ to jest triada, to etapów były trzy. Skończyliśmy to koło godziny piętnastej, tak mniej więcej, a o godzinie dziewiętnastej startował następny etap i to był dwanaście kilometrów.
Tym razem to był et-, tak. Tym razem etap zatytułowany Pieniny. I etap bardzo krótki. Teoretycznie jak krótki wydaje się łatwy, ale taki nie był, bo średnie przewyższania to były takie najwyższe, największe z tych trzech etapów. A to dlatego, że na pętli pięcio i pół kilometrowej trzeba było pokonać trzysta metrów przewyższenia, wbiec na górę stajkową, no i zbiec do punktu wyjścia, do tam, gdzie był start. Nasza mm, My akurat rob-, robiliśmy, z racji tego, że robiliśmy na dłuższy dystans, to tę trasę musieliśmy zrobić dwa razy. Także na dwunastu kilometrach zrobiliśmy około sześciuset siedmiuset metrów przewyższenia. No i co najciekawsze, meta tego etapu znajdowała się nie w, na, tak, pod wyciągiem narciarskim, na który trzeba było najpierw jeszcze wbiec i potem z niego zbiec.
Na wyciągu narciarskim.
Ten wyciąg miał około też dwustu chyba metrów długości.
Tak, więc
No.
trzysta, chyba trzysta metrów długości, tam chyba z sześćdziesiąt metrów było, czy coś takiego.
Tak, tak.
Takie mocne podejście na po prostu e, stok narciarski e, tak naprawdę i później e, trzeba było tam zbiec.
Także
E, nie dodaliśmy na początku, że w ramach całej triady, e, oprócz naszego, naszych stu kilometrów był jeszcze e, wersja ultra, która razem miała pięćdziesiąt kilometrów, e, też trzy biegi i wersja intro, która miała e, trzydzieści, dwadzieścia, coś, coś w tym rodzaju, więc jakoś niedużo takie, tak.
no nie wiem, nie wiem nawet ile to miało. Ma, mało, a mało, ale też wszystkiego po trochu.
I oni z kolei biegli jedną pętlę, wbiegali na ten, na ten wyciąg narciarski, na ten stok i zbiegali.
Co najciekawsze to to, że jest to etap nocny i wszyscy biegną razem z czołówkami,
A tam jest dość wąsko,
a tam, tam jest dość wąsko, a była taka pora, że mgła też już panowała na, na górze. No i było bardzo ciekawie, szczególnie dla, dla naszego dystansu, gdzie już ta stawka się bardzo rozrzedziła na drugiej pętli i w zasadzie nie można było sugerować się, powiedzmy, zawodnikiem z przodu, tylko każdy musiał liczyć na, na swoją czołówkę i na elementy odblaskowe gdzieniegdzie tam poustawiane przez organizatorów.
których wbrew pozorom było całkiem sporo.
Tak.
Dodatkowa trudność całej triady polega na tym, że trasa w ogóle nie jest oznaczona. Biegnie się szlakami, które są dobrze oznaczone, natomiast organizator nie, nie znakuje trasy dodatkowo.
Tak, trzeba po prostu wiedzieć, jakim szlakiem w danym y, miejscu biec, gdzie, który szlak zmienić na jaki i kierować się trakiem, jeżeli ma się jakieś wątpliwości, prawda?
Trzeba... Tak, w ramach wyposażenia obowiązkowo jest trak wgrany do zegarka i chyba nawet jest napisane, że do zegarka.
Tak, tak, dokładnie. Albo do telefonu. W każdym razie Można się zgubić, ale uważnie śledząc oznaczenia na drzewie, na drzewach, bo tak są szlaki w górach oznaczane, to, to raczej powinno to przebiegać łagodnie.
Tak, no i po tym, po tym etapie poszliśmy już grzecznie spać. Byliśmy już dość mocno zmęczeni, bo ponad sześćdziesiąt kilometrów w nogach. No i rano na ósmą godzinę, na siódmą trzydzieści był autobus, który wywiózł nas do Szczawnicy i z Szczawni-, ze Szczawnicy startowaliśmy o godzinie ósmej na ostatni nasz etap czterdzieści kilometrów.
Do Szczawnicy. Tak, etap zatytułowany Beskid Sądecki, aczkolwiek obejmował e, też Pieniny, tę piękniejszą ich część, czyli e, głównie ten, ten, ten masyw tam z Wysoką, najwyższym szczytem Pienin. E, no i startowało się ze Szczawnicy właśnie pod, do przełęczy pod Szafranówką, przez Szafranówkę wzdłuż granicy do Wysokiej. Ta część Pienin jest bardzo piękna, aczkolwiek my nie mieliśmy w ogóle dobrej pogody do widoków. Cały czas padało, była mgła.
No, no właśnie, trzeba zacząć od tego, że prognozy początkowe mówiły, że padać będzie w sobotę i w nocy, a skończyło się na tym, że padało w niedzielę bardzo mocno, więc
Dokładnie. Tak. W zasadzie, w zasadzie całą noc padało, no i w niedzielę też cały dzień praktycznie.
tak, no i jak zaczęliśmy, to jeszcze nie padało, ale już chwilkę później w zasadzie zrobiło się urwanie chmury, które no, nas mocno zmroziło. Ja się razem z Michałem w pewnym momencie po sześciu kilometrach, więc naprawdę wcześnie, po prostu stwierdziliśmy, że się przebieramy. Mieliśmy dodatkowe kurtki w plecaku, dodatkowe koszulki, więc kurtka do zdjęcia, koszulka już cała przemocz-, przemoczona do zdjęcia. Ja założyłem koszulkę z długim rękawem, założyłem kurtkę taką cieplejszą, przeciwdeszczową i dopiero wtedy poczułem jako taki komfort termiczny. Rękawiczki, no, które mogłem później wyciskać, no bo naprawdę padało, padało okrutnie.
No, było około dziesięć stopni, także plus, plus wiatr to nie były to warunki idealne.
Plus wiatr.
Ale jakoś te Pieniny przetrwaliśmy, chociaż mi się dłużyły, Michałowi się nie dłużyły. Za Wysoką już jakoś tak,
Może jeszcze ten, jak wbiega się na wysoką, to trzeba wbiec na sam szczyt.
tak,
Tam jest dopiero sprawdzenie numerków, zaznaczają nas i, i można zbiec. W pierwszym etapie trzeba wbiec na wieżę w Luboniu.
w Lubaniu, tak, na Lubaniu.
W Lubaniu. Na Lubaniu.
I na Turbacz też trzeba wbiec, mimo że trzeba później wrócić na czerwony szlak w tym pierwszym, to jednak na Turbacz trzeba zaliczyć i tam też jest obowiązkowy punkt.
To przy, przy tym pierwszym.
Tak, no i tutaj była ta wysoka, też chwila takiej agraweczki, ale dość nieduża. Metalowe schody, dużo, dużo skałek. W ogóle cała trasa dość mocno kamienista, więc, więc trzeba po prostu...
Tak. Takie coś w rodzaju grani takiej, prawda, per, perci.
Tak.
Tak. Z wysokiej już tylko do przełęczy. Nie pamiętam, jak ta przełęcz Czerteża chyba się nazywa.
Tam się troszkę nam pogoda...
Durba, tak, Durbaszka i, i zaczyna się Beskid Sądecki.
Tak.
Punkt żywieniowy na Obidzy.
Na osiemnastym kilometrze.
I w zasadzie wtedy tak, spotkaliśmy też y, ludzi z dystansu ultra, którzy wbijali się ze Szczawnicy do, do, na tą trasę i dalej biegli z nami.
Tak, i oni tego, tego dnia biegli, biegli dwadzieścia siedem kilometrów.
Tak, i dalej biegli z nami.
I mniej więcej po dwóch godzinach przestało nam padać, więc było troszkę lepiej. Dalej było chłodno, dalej było masa błota i wiało. Natomiast już przynajmniej nie padało.
Tak. Ale deszcz zrobił swoje i to błoto jednak czasem było uciążliwe, kamienie śliskie.
Tak, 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 tak.
A na Beskidzie Sądeckim to jednak te, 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 te podejścia były kamieniste.
I
Najpierw czekał na, czekało nas podejście na Wielki Rogacz. Bardzo trudne, to znaczy może nie trudne, ale bardzo mozolne. Tak, takie kamieniste, długie. Jednak jakoś tak siłą rozpędu już po tym, na tym półmetku już zrobiliśmy to. Potem Radziejowa. Z Radziejowej już bardzo sympatyczny zbieg.
a drugi punkt był na
No, drugi punkt był za Radziejową.
Zaradziejową.
Zbiegliśmy do Przechyby i tam w schronisku był drugi punkt żywieniowy.
Tak. No i tutaj, a ten zbieg z błotem był właśnie chyba zaraz za, za Przechybą, prawda?
Za Przechybą to już była tylko, było tako, był, był bardzo zły, zły zbieg, taki bardzo błotnisty, śliski, naprawdę trzeba było mocno uważać.
Tak.
E, Chwila takiego...
To był dwudziesty siódmy kilometr, więc nam zostało jeszcze trzynaście kilometrów i w zasadzie tam już było cały czas w dół,
Tak, tak. Z drobnym wyjątkiem.
z drobnym wyjątkiem. Jednym tam dwieście metrów trzeba było podejść dodatkowo na dzwon.
Tak, na dzwonkówkę tak zwaną, już w sumie legendarną na tej triadzie. A potem za dzwonkówką już w zasadzie ponad pięć kilometrów samego zbiegu o nachyleniu gdzieś dziesięć procent, tak średnio, tak mi się wydaje.
Tak, bo tam około pięciuset metrów było na tych pięciu kilometrach.
I już ten zbieg nie był tak tragiczny. Oczywiście było ślisko, było błoto, ale to nie było takie błoto, gdzie z, y, przypominało lodowisko, a były takie wcześniej momenty. Tu już można było też troszkę po kamieniach pobiec, więc jak ktoś miał dobre buty, to, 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 to nie, nie było to problemem. No i siły, nie, siły i myśl o, o mecie już nas poniosła i
Tak, natomiast cztery kilometry przed metą ponownie pojawił się deszcz, dość, dość uciążliwy i dość mocny, który w zasadzie już towarzyszył nam prawie do końca.
tak, tak, dokładnie.
No ten zbieg końcowy, końcowy jest już naprawdę taki, no, że można go pobiec, także troszkę żeśmy tam nadrobili. No i w zdrowiu i bez kontuzji, tak.
Bez kontuzji, co najważniejsze. Nie parliśmy jakoś bardzo mocno, bo mamy niedługo Biegnij Warszawą i półmaraton w Krakowie.
Także na spokojnie, na zwiedzająco.
Także tak,
No niestety widoków nam pogoda poskąpiła.
nie dostarczyła.
No ale cóż, no to tak to, tak to bywa przy, przy biegach ultra, że cały tydzień wcześniejszy było piękne słoneczko, piękna pogoda, a akurat na sobotę się, się zepsuło i niedzielę.
Zgadza się. Organizacyjnie top, uważam.
Jak szczególnie, tak, szczególnie jak na taką małą imprezę bym powiedział.
Bardzo sympatyczni ludzie, bardzo tak, kameralną nawet wręcz bym powiedział.
Naprawdę tak, kameralna naprawdę impreza i, i w zasadzie nie ma się zupełnie do czego przyczepić, bo na punktach to, co miało być, to było.
Tak. Starczało dla wszystkich.
Wolontariusze bardzo pomocni, uśmiechnięci, dużo osób stało na takich newralgicznych punktach i po prostu kierowało w odpowiednią stronę, zachęcając do dalszego biegu i, i motywując.
Oj tak.
Także bardzo dziękujemy, bardzo fajne.
I dla mnie to już była druga edycja tego biegu, aczkolwiek nie w takim rozmiarze, bo rok temu było to łącznie siedemdziesiąt parę kilometrów.
Tak, bo to była pierwsza edycja tego, tego dystansu.
I, i warunki były zdecydowanie inne, bo inna też pora roku. W każdym, ale w każdym z tych dwóch przypadków to byłem bardzo zadowolony i szczerze możemy polecić tę imprezę, bo
Tak, jest mało nagłośniona i chyba trochę szkoda, bo bardzo fajny sposób na to, żeby zrobić taką pierwszą stówkę.
tak, tak.
Rano nie chciało się wstawać, znaczy wstawać i wychodzić z domu bardzo, ale, ale my jakby specjalnie nie cierpieliśmy z tego powodu, że pod kątem takim mięśniowym, no, nogi specjalnie nie bolały. No i można sobie ten dystans stu kilometrów rozdzielić na czy innego, tak, czy pięćdziesięciu, na mniejsze biegi.
Czy stu, czy inne dystanse pięćdziesięciu. Każdy, ka- każdy znajdzie coś tam dla siebie i naprawdę y, można się sprawdzić w innej formie takiego biegania górskiego, etapowego, co też jest bardzo, bardzo ciekawe, bo byli ludzie, którzy śledzili wyniki na bieżąco swoje i rywalizowali między sobą, kalkulowali. To też, to też jest jakimś tam fajnym wyróżnieniem dla tej imprezy.
Tak, bo można pobiec mocno pierwszy etap, drugo, no, drugi etap, no to tam się za dużo nie zyska, no bo to, są, to jest tylko dwanaście kilometrów, więc tam minuty wchodzą w grę, ale już w trzecim etapie, jak jesteś mocno zmęczony i, i jest jeszcze taka słaba pogoda jest, no to to może się okazać kłopotliwe i tutaj już można stracić bardzo dużo.
Tak, jeżeli ktoś walczy o wynik, to naprawdę jest to dodatkowy plus i dodatkowa atrakcja takiej imprezy.
Tak. Dla mnie dodatkowo i dla Michała był to taki test, no Michał może mniej, bo Michał już tą triadę biegał kilka razy, natomiast dla mnie był to taki test przed Rzeźnikiem za rok, gdzie planujemy pobiec Szlema. Tam są też trzy biegi w trzy różne dni i, i człowiek jakby zasmakował tego, jak to jest biegać dzień po dniu tego typu dystanse. No nie jest to super łatwe, ale, ale da się. No i, i co? I jeżeli o nas chodzi, no to my, tak jak już mówiliśmy, polecamy.
Zdecydowanie.
Fajne, fajne zawody kameralne, takie rodzinne, z bardzo miłą atmosferą, z świetnymi zawodnikami. Można w zasadzie z każdym zawodnikiem przybić piątkę i, i się tak.
Tak. Po jednym biegu już wszystkich się kojarzy, bo to mało osób i tak.
Spotykacie się na starcie za chwilę znowu, więc, więc jest naprawdę bardzo fajnie. Także my polecamy, idziemy coś zjeść, bo, bo jeszcze nie jedliśmy. Także już kończymy. No właśnie. I co? I do zobaczenia na trasie, na relację czekajcie, oczywiście będzie. Także pozdrawiamy.
Pozdro, hej.